Kolejny dzień naszego rekolekcyjnego zatrzymania się w tym biegu życia, by tak sobie uświadomić, a co w tym wszystkim jest najważniejsze, co jest najpiękniejsze, za co warto życie dać. Bo przecież każdy z nas, dzień po dniu, za coś oddajemy nasze życie. Wczorajsza niedziela już się nie powtórzy. Może mamy satysfakcję, radość, gdy ten dzień miniony wspomnimy, a może rumieniec wstydu się pojawia, bo jakoś tak głupio wyszło i nie ma radości, nie ma satysfakcji, jest wstyd. Warto było za to ten kawałek życia dać. I idziemy przez ten świat, pielgrzymka trwa, a towarzyszy nam Maryja, niewiasta Eucharystii, jak ją nazwał święty Jan Paweł drugi. Maryja jest tą pierwszą, która otwarła się na Boże Słowo. Fiat, niech mi się stanie. Nie według mojego widzimisię. Niech mi się stanie według Twojego słowa. Na tym polega mądrość życia, że otwieramy się na to Boże objawienie. Każdy z nas do czegoś przez Boga powołany. Mamy dobrze zrealizować nasze życiowe zadanie. Problem na tym polega dziś, że jesteśmy ofiarami kultury tymczasowości. Jak diagnozuje sytuację papież Franciszek. Kultura tymczasowości. A po naszemu? Co użyję, to dla nas, bo za sto lat nie będzie nas. Tymczasem, jeżeli patrzymy na to życie przez pryzmat Ewangelii, to i za sto lat będziemy. Bo nasze życie zmienia się, ale się nie kończy. I dlatego trzeba będzie zdać sprawę z włodarstwa swego i o wieczność chodzi. I Jezus nie pozostawia nas samych. Jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. I to jest chrześcijańskie spojrzenie na życie, jak to wyrazi święty Paweł. No bo cóż nas może odłączyć od miłości Chrystusowej? Głód, nagość, niebezpieczeństwo, miecz. Co się może stać? Jeżeli jesteśmy w ręku Boga, idziemy przez ten świat. Życie się zmienia, ale się nie kończy. Jezus, który nas zapewnia, że jest z nami przez wszystkie dni aż do skończenia świata, chce, abyśmy w tej jedności z Nim trwali, abyśmy pokrzepiali się ciałem Pańskim w Komunii Świętej, aby nam nie zabrakło tych duchowych sił. No i patrzymy na Maryję, niewiastę Eucharystii. Ona człowiekiem była, ale podjęła współpracę z Bożą łaską, otwarła się na Bożą łaskę i ona jest pierwszą która z Jezusem zasiadała do stołu. Bowiem w domku nazaretańskim Maryja, Józef, Jezus zasiadali do stołu. I Maryja mogła się karmić tą świętą obecnością swego Syna. I dziś, gdy my tutaj się gromadzimy wokół stołu eucharystycznego, mamy właśnie o tym pamiętać, że każda Eucharystia jest ucztą. Ucztą, na którą zaprasza nas Jezus. Bierzcie, jedzcie, to jest ciało moje. Uczta. Owszem, jednocześnie i ofiara. Ofiara, bo Jezus siebie wydał, abyśmy my mieli życie, mieli w obfitości. I o tym jutro rozważać będziemy, ale dziś chcemy spojrzeć na Eucharystię jako ucztę. Maryja zasiada z Jezusem do stołu, a Jezus zostawił nam tę przypowieść o uczcie królewskiej. Przypowieść to historia dydaktyczna, przypowieść została specjalnie tak przez Jezusa skonstruowana, żeby nam coś powiedzieć, czegoś nas nauczyć. Królewska uczta to nie bar mleczny. Królewska uczta. I Jezus nas na to zaprasza każdego dnia. A jak my traktujemy to zaproszenie na ucztę? Dobrze, że dziś tutaj jesteśmy, ale wiemy, wiemy, że wielu podchodzi do tego zaproszenia tak, jak ci z przypowieści Jezusa. Nie mamy czasu. Jeden ma swoje sprawy, jeden idzie do kupiectwa, inny idzie na pole. Nie, to nas nie interesuje. Lekceważą królewską ucztę. Jak my podchodzimy do Jezusowego zaproszenia? I gdy ci zaproszeni zlekceważyli, karę ponieśli, ale król zaprasza teraz wszystkich. I tu jest to ważne, że zaproszenie trafiło i do dobrych, i do złych. Co to znaczy? To znaczy, że zaproszenie na królewską ucztę Jezusa Chrystusa, na Eucharystię, nie jest nagrodą dla grzecznych dzieci.
A sprawą złego ducha jest nieraz wmówić nam: nie jesteś godzien, trzymaj się na dystans, nawet się nie zbliżaj. Nie. Jezus każdego zaprasza, i dobrych, i złych. Ale to nie znaczy, że akceptuje tych złych jako złych. Nie. On im daje szansę. Ale gdy ten zły przyjmuje zaproszenie, ale z pewną nonszalancją do sprawy podchodzi, nie jest wdzięczny za to, że na królewską ucztę został zaproszony, lekceważy gospodarza, przychodzi bez szaty weselnej. I wtedy gospodarz przychodził, jak ty tutaj wszedłeś? Owszem, ja zapraszam wszystkich, ale gdy czujesz się zaproszony, masz mieć tą postawę wdzięczności. Król daje ci szansę. Byłeś zły, ale on cię nie przekreśla, on cię nie odrzuca, on cię zaprasza. Ale przychodząc na ucztę, zadbaj o szatę weselną, wykaż dobrą wolę. Chcesz uszanować gospodarza. Natomiast wiemy, że zdarza się, że ktoś tak właśnie wykorzystuje dobroduszność gospodarza, przychodzi na ucztę, ale lekceważy go. Nie jest przygotowany, bez szaty. I to nazywamy świętokradztwem. Bo Kościół dla wszystkich otwarty, uczta eucharystyczna dla wszystkich. Nikt nie musi się tutaj zaświadczeniami okazywać, ale w sumieniu to się dzieje. Jesteśmy godni? Przywdziewamy tę szatę weselną. A co to znaczy? To znaczy, że żałujemy za to, co złe w życiu było i wykorzystujemy szansę, szansę, jaką nam daje Bóg, żebyśmy się z Nim spotkać mogli przy stole eucharystycznym. No i gdy patrzymy na Maryję, niewiastę Eucharystii, która zasiadała z Jezusem pierwsza do stołu i ta mogła cieszyć się Jego obecnością, Jego ciałem. On był z nią. A jak jeszcze sobie uświadomimy, że Jezus powie, a, a kto jest moją matką? Którzy są moimi braćmi? Ci, którzy słuchają Słowa Bożego. To i my dziś tutaj, wsłuchani w Słowo Boże, zasiadamy z Nim do stołu i jesteśmy przez Jezusa traktowani jak najbliższa matka, jak bracia. Jesteśmy rodziną Jezusa. Ale właśnie, gdy tak spotykamy się przy rodzinnym stole, Jak sprawy wyglądają? No oczywiście idealną jest sytuacja, gdy spotykamy się przy rodzinnym stole z najbliższymi, bo relacje są piękne, wręcz tęsknimy za sobą, lubimy z sobą być, lubimy z sobą rozmawiać. Okazja jest, imieniny mamy, taty, babci, spotykamy się, cieszymy się, że jesteśmy. Ale wiemy, że ludźmi jesteśmy i różnie nieraz bywa. I bywa nieraz tak, że jesteśmy zaproszeni na ucztę, ale codzienność, problemy. Zadzwoniliśmy do gospodarza, inną sprawęśmy załatwiali, emocje poniosły, słuchawką żeśmy trzasnęli. Jakoś tak głupio wyszło. No i przychodzi czas uczty, zaproszenie. Co wtedy czynimy? Czy udamy, że się nic nie stało? No stało się. Nerwy poniosły. Nie było w tym może złośliwości jakiejś, chęci dokuczenia, ale słabość dała sobie znać, te relacje zostały jakoś zakłócone, zło się pojawiło. Trzasnęliśmy słuchawką. Co wtedy robimy? Przychodząc na przyjęcie, na obiad, żeby zasiąść do stołu i cieszyć się sobą, witając się z gospodarzem, powiemy: ale wiesz, wczoraj, wczoraj to tak głupio wyszło, wstyd mi, niepotrzebnie uniosłem się, niepotrzebnie się uniosłam. A wtedy gospodarz powie: nie ma sprawy, oczywiście rozumiem, ja też mam słabe dni. I to jest ten moment, gdy przychodzimy na ucztę Jezusa Chrystusa, królewską ucztę. I chcemy być godni, dlatego na początku mszy świętej przeprośmy za nasze grzechy, te powszednie. Ta spowiedź tak zwana powszechna, ona gładzi te powszechne nasze grzechy, te codzienne, tą nieuwagę, te nerwy, te emocje, to, co burzy jedność między nami. Przepraszamy, moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. I w porządku, Jezus mówi: cieszę się, że jesteś. Zasiądź ze mną do stołu. No ale, ale znając życie, trzeba wziąć pod uwagę taką sytuację, że nie chodzi o takie zwyczajne uniesienie się emocjami, zwyczajne nerwy. Poszło na noże, szwagry się pokłóciły, o majątek poszło, w sądzie się skończyło, żal, pretensje, trzaśnięcie drzwiami i dziesięć lat sobą nie gadają.
No i nagle tak sobie szwagier uświadamia, że chrzestnym syna jest ten, z którym dziesięć lat nie rozmawiam. Wesele się szykuje. Chrzestnego trzeba by zaprosić. Ale jak to zrobić? Nie gadamy. No i co? I wtedy tak po prostu pocztą wyślemy zaproszenie, on przyjdzie, uda głupiego, ja udam głupiego. No nie, tak się nie da. W takiej sytuacji trzeba jednak wcześniej zaaranżować spotkanie. Trzeba sprawę wyjaśnić, może zło naprawić, rękę do zgody podać, przebaczyć. I to jest właśnie ta sytuacja, kiedy człowiek świadomie, dobrowolnie w rzeczy ważnej mówi Bogu nie. Nie interesujesz mnie. Twoje zasady, twoje prawo, to mnie nie interesuje. Świadomie, dobrowolnie, w rzeczy ważnej depcze człowiek Boży porządek rzeczy. No i wtedy nie można tak sobie po prostu przyjść i udać głupiego, że się nic nie stało. Stało się. I dlatego w Kościele mamy konfesjonały. Bowiem, żeby podejść do stołu uczty królewskiej, którą Jezus dla nas przygotowuje, trzeba najpierw sprawę załatwić z Panem Bogiem w konfesjonale. Grzech ciężki. Trzeba najpierw zrzucić ten ciężar, rzecz wyjaśnić, zadośćuczynić, pokutować. A wtedy, a wtedy słyszymy od miłosiernego Ojca: idź i nie grzesz więcej. A gdy przychodzimy do stołu pańskiego, cieszę się, że jesteś. Zasiadamy do uczty. Wspaniała rzecz, spotkanie. A potem mamy tę ulgę, że to, co nas oddzielało, może przez długi czas, co nam na sumieniu leżało, że to wszystko żeśmy przezwyciężyli. Bożą łaską. Jesteśmy na uczcie. No ale znamy życie. Bywa nieraz i tak, że człowiek sobie jakoś to życie pokomplikuje. No i nie da się tak od razu sytuacji życiowej zmienić, bowiem sprawy rodzinne i dzieci, i wychowanie, i różne inne po ludzku wydaje się nie do rozwiązania.
Ale drogi nasze nie są Bożymi, a myśli Boże naszymi. I ważne, żeby właśnie w takiej sytuacji choroby duchowej człowiek nie rezygnował z tej jedności z rodziną, która się spotyka przy stole. Życie się pokomplikowało, droga do stołu eucharystycznego zamknięta, ale nie obwiniaj za to Pana Boga. Nie obrażaj się na Pana Boga, na Kościół, na ludzi, na rodzinę. Nie, potraktuj to jako krzyż. Tak jak ktoś, kto choruje. I lekarz już powie, tłustych schabowych to nie da rady. Ale zaproszenie jest na przyjęcie, na wesele, na ucztę. Chcę być z rodziną. Wszyscy wiedzą, że choroba uniemożliwia sięgnięcie po dary, które na stole gospodarz postawił. Ale chcemy być razem. Inni współczują, otaczają troską, a my chcemy być. Chcemy być w tej wspólnocie. I to jest właśnie ta sytuacja, kiedy przychodzimy, wykazując tą dobrą wolę i pragnienie. Pragnienie trwania w jedności z Królem, który na ucztę zaprasza. Jego nie obwiniamy, swój krzyż dźwigamy. A Bóg, jak wierzymy, miłosierny, gdy widzi tą dobrą wolę człowieka, może jakimiś drogami to poprowadzi, nam się to w głowie nie mieści, po ludzku tego nie wyreżyserujemy, Jemu zawierzyć to trzeba. Natomiast gdy w takiej sytuacji człowiek się obraża na Boga i ludzi i nie przychodzi na ucztę, sam siebie stawia poza nawiasem i nawet nie daje sobie szansy do wykorzystania, jaką może chce stworzyć dla mnie Bóg. Dlatego to nie rezygnujmy w takich właśnie trudnych sytuacjach, nieraz dramatycznych, z tego trwania w jedności. W jedności przy Jezusie, który zaprasza nas na ucztę. I gdy patrzymy jeszcze właśnie na ten domek nazaretański, Maryja, Józef, Jezus przy stole. No i tak teraz sobie pomyślmy, zostaliśmy zaproszeni, wierzymy w świętych obcowanie. I Maryja, i Józef, a Jezus tutaj mówi, bierzcie, jedzcie, to jest ciało moje. Jesteśmy zaproszeni. A co byśmy tak powiedzieli o kimś, kto przyjmuje zaproszenie, przychodzi na przyjęcie, ale zostaje przy płocie?
Nie wchodzi do domu, nie zasiada do stołu. Mówi, owszem, mam zaproszenie, przyszedłem na imieniny do cioci i stoi przy płocie. A co ty tam robisz? Ano sobie stoję. A czemu ty tam stoisz? A bo mi tu dobrze. No to przyszedłeś na ucztę, czy nie przyszedłeś na ucztę? Owszem, gdy do cioci dużo gości przyjdzie, dom pełny, miejsca nie ma, a i w ogrodzie goście. A to zrozumiałem. Natomiast jeżeli miejsce przy stole, a on przy płocie, to jakoś tak nienormalnie to wszystko wygląda. Albo gdyby przyszedł nawet na przyjęcie do cioci, ale pod ścianą stoi i nie usiądzie do stołu. Dziwnie. Mógłby. Nie ma problemu, nie ma przeszkód, w zgodzie żyje. Wszystko w porządku. A pod ścianą stoi. No i to jest właśnie ten moment. Przychodzimy na ucztę. Owszem, ponieważ nas wielu, stół niewielki, siedzimy w ławeczkach, ale potem przychodzi ten moment, podchodzimy do stołu, do Komunii Świętej. A nieraz ktoś tak nawet się nie zastanawia, nawet się nie zastanawia, mógłbym, nie mógłbym, chcę, nie chcę, a po co? Przychodzi jak do teatru. Uczta królewska, uczta miłości, uczta eucharystyczna nie jest kiepskim spektaklem, w którym ciągle grają tę samą sztukę. To jest uczta. Spotykamy się przy stole. Tu nie ma widzów. Dlatego to właśnie Kościół zachęca nas do pełnego udziału, nie do oglądania. Kiedyś się mówiło, wysłuchał mszę świętą. Ale Kościół, otwierając się na natchnienia Ducha Świętego, właśnie na to zwrócił uwagę. My nie mamy być słuchaczami, oglądaczami, mamy być uczestnikami uczty. A gdy zasiadamy do stołu, to rozmawiamy z sobą. Dlatego dialog, dlatego jesteśmy razem. Dlatego i śpiew, i modlitwa, angażujemy się w to, co się dzieje. No bo jakby to było w domku nazaretańskim, gdzie Maryja, niewiasta Eucharystii, zasiada z Józefem, z Jezusem do stołu i milczą. Nienormalne. Nie. Na uczcie człowiek dzieli się sobą. Jesteśmy nawzajem dla siebie. Mamy być nawzajem dla siebie takim ubogacającym darem Boga. No i gdy dziś o tym wszystkim rozważamy, pomyślmy Szczęśliwi jesteśmy, że jesteśmy dziś na tej uczcie, bo jak słyszymy, wielu dziś w świecie pozbawionych tej możliwości. I nie wiemy, czy będą mogli, nie wiemy, czy i my będziemy mogli uczestniczyć w królewskiej uczcie, gdy będzie radość zmartwychwstania, święta wielkanocne. Dziękujmy Panu Bogu za ten dar i módlmy się za wszystkich na świecie, aby każdy mógł jednak zasiąść z Jezusem do stołu, bo potrzebujemy tej duchowej mocy, aby przejść przez to życie, stawiając czoła różnym przeciwnościom. On jest z nami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata.